Mogą spokojnie zadać powtórzenie zadań. Jedyne, czego według rozporządzenia nie powinni, to potem ocenić cyfrowo. Dzieciak w szkole spędza przeciętnie z użyciem smartfonu około 30 minut.
Skąd to wie Pani?
Wiemy to z danych, które dostajemy od NASK-u, a w domu do 5 godzin. Więc zakaz smartfonów w szkole niewiele wpłynie na prawdziwy dramat, który rozgrywa się w domach.
Zmiany, które są planowane.
W samą maturę to staramy się ingerować jak najmniej. Znacznie większe zmiany będą w podstawach programowych.
Dzień dobry Państwu. Dziś program Miodowa 15, wyjątkowo na Alei Szucha 25. Jesteśmy w Ministerstwie Edukacji, a moim Państwa gościem jest pani ministra edukacji Barbara Nowacka. Dzień dobry, pani ministro.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Jedną z takich rzeczy, która była dla pani bardzo istotna, to była, z czym przyszliście do Ministerstwa Edukacji, czy pani przyszła do Ministerstwa Edukacji, była właśnie zakończenie prac domowych. To również dotyka zdrowia psychicznego dzieci, bo tym argumentem była przeciążenie psychiczne. Czy to się udało, nie udało, bo to podsumowanie też jest takie nie do końca jasne.
Bo tego czekamy też na wyniki badań, ankiet. Wpłynęło też pismo od rzeczniczki praw dziecka, że przed podjęciem decyzji powinniśmy też zapytać uczniów.
Uczniów.
Dla mnie kilka rzeczy jest istotnych. Po pierwsze to, czy realnie pomogło wprowadzenie nieobowiązkowych i nieocenianych prac domowych dzieciom lepiej się uczyć, czy potrafią powtarzać, jak to wpłynęło na pracę nauczycieli z uczniami. I teraz my nie mamy jeszcze tych zebranych wszystkich danych, ale też po rozmowach z nauczycielami. Wiele szkół już wcześniej zrezygnowało z oceniania prac domowych, bo widzieli, gdzie jest problem. Po pierwsze, z przeładowaną podstawą, uszczupliliśmy od zeszłego roku, jest mniej materiału, nie mniej godzin, mniej materiału w szkołach do nauczenia się z poszczególnych przedmiotów, czyli uszczuplona podstawa programowa. Jest więc więcej czasu na powtórzenia i nie ma już tego, że dziecko musi w domu nadrabiać to, czego nie zdążono na lekcji. Dwa, prace domowe to też były nierówności. Tam, gdzie rodzic miał czas, to nadgonił z dzieciakiem materiał. Tam, gdzie nie miał czasu albo nie miał umiejętności, to dziecko przychodziło bez tej pracy domowej i było nieoceniane za to, jak się uczy, tylko za to, kim są jego rodzice. Albo czy mają pieniądze, czy nie. To nie był dobry mechanizm. Tam, gdzie prace domowe były od dawna nieobowiązkowe i nieoceniane i na przykład stosowano ocenę, która jest taką oceną bardziej rozmową, informacją zwrotną, co musi młody człowiek poprawić, co mu dobrze idzie, to się sprawdza świetnie. Tam, gdzie była niechęć środowiska nauczycielskiego albo jakieś takie nieposzukanie przez rodziców, przez nauczycieli innej drogi, widzę niezadowolenie. I my bardzo się poważnie zastanawiamy, w jaki sposób zapisać tak, żeby praca w domu z jednej strony istniała, bo to poprawia systematyczność, a z drugiej nie była stygmą, że ktoś nie odrobił. Mówiła mi to niedawno nauczycielka, że ona wiedziała, kiedy dziecko przychodziło w stanie stresu i kryzysu, bo w domu było źle i nie zrobiło pracy domowej i już wiedziało, że znowu będzie gorsza ocena. I to było pogłębiające się taki negatywny efekt edukacyjny.
Mhm.
Natomiast słyszę też rodziców, którzy mówią, że dziecko mało się uczy. Drodzy rodzice, też możecie, jak macie czas, z dzieckiem powtarzać materiał. Nie ma tego zabronionego. Na pewno jakaś praca nas czeka, nie ma możliwości, żebyśmy wrócili do tych patologicznych sytuacji z wielogodzinnym odrabianiem prac domowych.
No tutaj takie pierwsze jakieś tam medialnie się pokazały wyniki, że z tych badań mówiono, że co trzeci nauczyciel i tak zleca, a co piąty z nich ocenia, ale to nieważne, żeby nie trzymajmy się.
Nie, to bardzo ciekawe, bo to nie powinno być żadnego efektu w ogóle, więc jak i tak zlecają co trzeci, no to oprócz tego, że w mojej praworządnej duszy płonie żal i smutek, no to okazuje się, że te napięcie wokół prac domowych jest o tyle niesłuszne, że i tak 1/3 ma zadawane, oceniane prace domowe.
Mhm. No, mniej ocenia, większość znaczy, że tu zleca.
Tak.
Natomiast sami też Polacy pytani, oczywiście to nie są dzieci, nie są tylko rodzice, tylko opinia publiczna.
Mhm.
Ponad 60% mówi, że uważa, że z perspektywy takiej edukacyjnej lepiej by było, gdyby te prace wróciły.
Dla mnie tu interesujący są przede wszystkim nauczyciele, rodzice i efekt edukacyjny. Oczywiście to zdanie młodych też będzie istotne.
Jakie może być to zdanie młodych? Bo to ciekawe to, co rzeczniczka praw dziecka powiedziała, że zdanie młodych to nie było wcześniej brane pod uwagę. Czy badaliście?
No właśnie, dokładnie było. Dokładnie było brane zdanie młodych pod uwagę, kiedy te prace domowe pan premier Donald Tusk deklarował, że będą nieobowiązkowe, bo też widział, jak to działa na dzieci i jak są przeciążone pracą.
Mhm.
Nie mamy w tej chwili wypracowanego rozwiązania i znowu chciałabym, żeby to nie było tak, że minister usiądzie i sobie coś napisze, tylko oddaliśmy to ekspertom, nauczycielom, praktykom przy Instytucie Badań Edukacyjnych i popatrzę na ich rozwiązania i będziemy je konsultować potem.
No, nauczyciele na przykład takich przedmiotów jak matematyka mówią, nie da się bez powtarzania. Po prostu dzieci muszą powtórzyć ileś zadań, bo one zrozumieją pewien mechanizm, ale bez pewnego powtarzania nie da się pewnych rzeczy nauczyć.
I dlatego mogą spokojnie zadać powtórzenie zadań. Jedyne, czego według rozporządzenia nie powinni, to potem ocenić cyfrowo, ale zebrać te zadania, porozmawiać, sprawdzić z uczniami, nawet na forum klasowym wyróżnić uczniów, którym idzie dobrze, albo potrenować, z którym idzie źle? Oczywiście, że mogą. Natomiast informacja zwrotna z 30 zadań trója jest żadną informacją, bo ani dziecko nie wie, co ma poprawić, ani rodzic nie wie, wie tylko, że jakoś tak średnio to wypada, więc są możliwości i też są przygotowane zresztą przez IBE przewodniki. Trwa rewizja.
Czyli trwa rewizja, będzie, ale jakaś zmiana, jeżeli chodzi o pracę domowej, jest planowana.
Jest niewykluczona. Zobaczymy, co nam przyniosą ci, którzy nad tym pracują w tej chwili. Nie mogę tak powiedzieć, na pewno coś zmienimy, jak oni powiedzą, przepisami dobrze zmieńcie w wytycznych na przykład.
Tutaj chodziło, tak jak mówiliśmy, o zdrowie psychiczne dzieci. Często się mówi cały czas o tym, że przeciążone. Trochę trudno jest znaleźć właściwie, gdzie jest problem, bo my z kolei w rynku zdrowia rozmawiamy często z psychiatrami, z psychologami i zacytuję tutaj konsultantkę psychiatrii dziecięcą, panią profesor Aleksandrę Lewandowską, która mówi, że tak naprawdę mniejsze obciążenie w szpitalach psychiatrycznych jest podczas wakacji. No, z czego wnioskuję, że jakoś to wiąże z rokiem szkolnym. Jak z tym działać? I tu jeszcze zanim przejdziemy do pani pewnie więcej powie, jakie są jakieś formy pracy. Natomiast jednym z winowajców mówi się o nowych technologiach. Czy zakazałaby pani telefonów komórkowych? Niektóre państwa zaczynają w tym kierunku iść.
A po pierwsze, miło mi, że pani cytuje panią doktor Lewandowską. Ona jest współtwórczynią podstaw programowych z edukacji zdrowotnej i wiele włożyła to i serca, i wysiłku. I też myślę, że widziała, jak przeciążenie może wpływać na dzieci i młodzież i jak warto zadbać o ich dobrostan. To po prostu dla mnie taka pieczątka jakości przy tym dziale zdrowie psychiczne. Dzieciak w szkole spędza przeciętnie z użyciem smartfonu około 30 minut.
Skąd to wie pani?
Wiemy to z danych, które dostajemy od NASK-u, a w domu do 5 godzin. Więc zakaz smartfonów w szkole niewiele wpłynie na prawdziwy dramat, który rozgrywa się w domach. Ponad połowa szkół ma w swoich statutach zgodę na to, żeby szkoła mogła zabronić korzystania ze smartfonów. To są rozwiązania, które są naprawdę dosyć powszechne, szczególnie w szkołach podstawowych. W szkołach ponadpodstawowych te ograniczenia też są. Różne państwa wprowadzają różne rozwiązania. Miałam spotkanie w czasie naszej prezydencji z ministrami do spraw oświaty z krajów Unii Europejskiej. Właśnie poświęciliśmy jedno spotkanie takiej rozmowie o tym, kto jakie narzędzia używa, żeby zadbać o higienę cyfrową dzieci i młodzieży.
Są kraje, które wprowadzają rozwiązania, no u nas w naszym porządku prawnym nieakceptowalne. Grecja, uczeń, który użyje telefonu, jest relegowany do domu. No, dla nas jest to nieakceptowalne i ze względu na bezpieczeństwo dzieci, i ze względu na prawo do nauki. Tam takie rozwiązanie weszło. Rozmawiałam też z ministrem oświaty w Finlandii, który właśnie wtedy był w trakcie wprowadzania tych przepisów. I oni oczywiście mówią, wprowadziliśmy zakaz, ale użycia w trakcie lekcji. A w trakcie lekcji relatywnie mało dzieci używa telefonów. To jest kwestia tak naprawdę kultury osobistej, relacji uczeń-nauczyciel. W dużej części szkół są miejsca, gdzie telefony się po prostu wchodząc do sali odkłada. I teraz albo wprowadzimy przepisy odgórne, zresztą jest projekt złożony przez Szymona Hołownię zakazującego totalnie smartfonów.
Zagłosowałaby Pani za nim?
Tu się pojawiają wątpliwości prawne. Czy można odebrać dziecku telefon? W którym miejscu ma ten telefon zostawiać? I przede wszystkim, co ma zrobić nauczyciel, jeżeli widzi ucznia, który używa telefonu wbrew zakazowi? Odebrać? Własność rodzica zazwyczaj. A nie reagować? No, przyzwolenie na ostentacyjne łamanie prawa. Nie chcę znowu zostawić nauczycieli samych z takimi rozwiązaniami. Dlatego my proponujemy w ustawie, która w najbliższych tygodniach powinna trafić już na Radę Ministrów, czyli przeszła cały proces konsultacji, a nie, jeszcze SKR-em, jeszcze Stały Komitet Rady Ministrów przed nią, a potem rząd, ale to nadal ten okres kilkutygodniowy. Ustawa o prawach i obowiązkach ucznia, o Rzeczniku Praw Uczniowskich.
Mhm.
I tam chcemy wzmocnić szkołę, dając jej możliwość właśnie zabronienia. Dzisiaj można ograniczyć, damy możliwość szkole zabronienia. I uważam, że to jest takie rozwiązanie bardziej demokratyzujące szkołę. Niech zaprosi dyrektor rodziców, nauczycieli, przedyskutują, jaki model im odpowiada, niech włączą w to młodzież, ustalą wspólne zasady i wtedy ich się łatwiej przestrzega, kiedy są wspólne, niż wtedy, kiedy są narzucone odgórnie. I w edukacji zdrowotnej, przepraszam, że tak się wcinam, jest też dużo o higienie cyfrowej, o przeciwdziałaniu uzależnieniom od smartfonów i o tym, jakie niebezpieczeństwa czekają w świecie cyfrowym.
No właśnie, bo to się w ogóle też mówiło, że wiele tych rzeczy dotyczących zdrowia psychicznego, ale i tego fizycznego jest na różnych innych przedmiotach. To po co wprowadzać dodatkowy przedmiot, tak jak...
A gdzie była cyberhigiena? No nigdzie. Czasami wychowawca przeprowadził jakieś zajęcia, a tak mamy miejsce, w którym na pewno będzie się o tym mówiło. A uzależnienie od smartfonów jest faktem i proszę mi wierzyć, kompetentny nauczyciel lepiej przeprowadzi te zajęcia niż uzależniony od smartfona ojciec lub matka.
Mhm. Są też planowane zmiany w podstawach programowych. To też ma wprowadzić pewny sposób myślenia, czy wpływać na taki komfort dzieci, ale też na umiejętności edukacyjne.
Jakie są, jeżeli chodzi o maturę w najbliższym czasie, zmiany, które są planowane?
W samą maturę to staramy się ingerować jak najmniej. Znacznie większe zmiany będą w podstawach programowych, czyli od 26 roku będzie wchodziła reforma Kompas Jutra. I po co my robimy tę reformę? Po pierwsze, wszyscy chyba zauważamy, że potrzebna jest wiedza, która jest wiedzą praktyczną, opartą na głównych kompetencjach, czyli kompetencjach komunikacji, myślenia krytycznego, logicznego myślenia. Też na wniosek Ministerstwa Sportu w szkołach ponadpodstawowych kompetencje ruchowe wchodzą. Tydzień, chociażby tydzień, taki moduł tygodnia projektowego w szkołach, czyli znowu to, czego brakuje bardzo często, umiejętności komunikacji, praktycznego rozwiązania problemów z wyjściem poza jeden przedmiot. Ten tydzień praktyczny to ma być, ten tydzień projektowy to ma być to, że młodzież robi projekt, który nie może być z jednego przedmiotu. To nie tylko geografia, tylko zróbcie coś, co będzie na przykład wspólna fizyka, geografia, historia, język polski, żeby coś opisać, praktyka, kompetencje, rozmowa.
Pani minister, tu wtrącę z doświadczenia, powiem jako rodzica. Pani minister, jak to zmienić, żeby tam chodziło faktycznie? Celem ma być, rozumiem, nauczenie współpracy, a nie tego, żeby to był świetny projekt, gdzie oni odkryją i dostaną Nobla za ten projekt.
Dlatego po pierwsze to ma być kilka przedmiotów naraz, więc różne osoby mają różne, w przypadku dzieciaków, talenty w poszczególnych przedmiotach. Tu wielka też, no jak zwykle, rola nauczycielki, nauczyciela, żeby dobrze podzielił i skoordynował pracę. Tak jak zazwyczaj pani mówi o projektach na przykład na technice, żeby coś zrobić, no to wiadomo, że szukało się kogoś, kto ma najbardziej utalentowanego rodzica i niech mama, tata uszyje, zrobi, zmontuje. A to ma być z kilku przedmiotów, robione przez tydzień, więc też wraz z nauczycielami i na jego oczach. Ale cała reforma dąży do tego, żeby dać większą sprawczość młodym ludziom, a nie tylko nastawienie na efekt. W związku z tym i pilotaż, i szkolenia, i współpraca, i to nie będzie proces, który wydarzy się od tak.
Dlaczego dopiero teraz?
Dlatego, że władzę przejęliśmy w grudniu 2023 i od mniej więcej stycznia ruszyły pierwsze przygotowania do reformy. Cały ubiegły rok to były konsultacje założeń, ale trzeba było wyjść od tego, żeby się zastanowić i zbadać, jakie są te wiodące kompetencje. My mamy wiedzę, co w innych państwach się sprawdza, no ale nie można przenosić z automatu doświadczenia edukacyjnego angielskiego na polski. My mamy swoją specyfikę, swoich nauczycieli, swoje podejście, swoje przepisy, swoje pewne zasady i rutyny. Nie można nauczycielom wywracać świata do góry nogami. Było już kilkaset spotkań z nauczycielami przygotowującymi reformę. W tej chwili w konsultacjach są na razie przez IBE przygotowane Podstawy programowe, ale to była praca zespołu wielomiesięczna. To się nie robi od tak i od razu, bo
I co, i te kompetencje to jest właśnie umiejętność współpracy, to jedna,
to jest sprawczość, to jest umiejętność współpracy, to jest komunikacja, w tym znajomość języków obcych i to jest kompetencja nauk ścisłych i logicznego myślenia. Więc to są wiodące, plus oczywiście kwestia zdrowia.
które są...
Dlatego podstawa programowa z WF-u już od tego roku weszła nowa, zmieniona, bardziej nastawiona na różnorodność i aktywację.
Właśnie wokół tego WF-u też były pewne kontrowersje dotyczące zbierania danych, bo tam miał być ten bilans,
Nie. A, stara historia. Tak.
tak, znaczy było sprawdzanie, jakie i tam się pojawiły.
Tak, ma pani rację, tylko że już, to już żeśmy tak dawno zmienili, że już na szczęście zapomniałam o całym napięciu przy tym teście kompetencyjnym.
Tak, to może
Pomysł naszych, oczywiście wręcz rozszerzony, w klasach 1-3.
będzie ten test kompetencyjny?
Pomysł naszych poprzedników opierał się na tym, że te dane, które zbierano od dzieci, miały docierać do związków sportowych. A my nie chcemy, to nie jest naszym celem, żeby przekazywać dane komukolwiek innemu, tylko chcemy zobaczyć, czy młodzież faktycznie dzięki ćwiczeniom coraz lepiej się rozwija. Żeby to widzieć, są alarmujące badania, które mówią, że 1/4 dzieciaków nie umie zrobić przewrotu w tył, bo często nie chodzą, bo też różna jest ta praca na lekcjach.
I taki test kompetencji, znaczy nie kompetencji, tylko, przepraszam jeszcze raz, jak się nazywa ten test?
To się nazywało test kompetencji.
Czy to co będzie?
My go wprowadzamy też w klasach 1-3.
Dobrze. Czy ten test kompetencji poprawi te zdolności fizyczne, czy raczej tylko dzieci będą się porównywać, uciekać z WF-u przed tym testem, żeby nie wyszło na jaw, że nie umieją czegoś?
Nie, po pierwsze to nie sprawdza, czy coś umieją, tylko czy robią postęp. To nie są trudne ćwiczenia.
Mhm. Mhm.
Deska, czyli plank, naprawdę nie wymaga ani sprzętu, ani wielkich kompetencji. Natomiast widać, czy dzieci ćwiczą, czy widać, czy nauczyciel też z nimi pracuje. WF, który się ogranicza do już tego wręcz legendarnego macie piłkę, pograjcie w siatkówkę, nie rozwija tych wszystkich kompetencji, a powinny dzieciaki mieć kompetencje i szybkościowe, i wytrzymałościowe, i sprawnościowe. Jedna gra zespołowa to też za mało. Tak samo klasy 1-3. To nie są trudne testy. One nie wpływają na ocenę. One są wyłączane z oceniania, natomiast dają informację, czy dzieci robią postępy i czy nauczyciel uczy tak, że dzieci robią postępy. To są dwa zadania.
Pani minister, ja się zatrzymam jeszcze przy tej maturze, bo to paradoksalnie z kolei też dotyczy potem przyszłych studentów, między innymi medycyny, to nas tutaj interesuje, bo wiemy, że mamy problemy kadrowe, więc ta medycyna jest takim newralgicznym, też wywołującym polityczne spory tematem, ale zapytam, ponieważ była dosyć taka duża, no, Użyję tego słowa afera z wynikami matur.
Mhm. Tak. Jak wszystko.
Były sprawdzane, były z powrotem rewizje. Okazało się, że rzeczywiście wyniki przez egzaminatorów niekoniecznie były prawidłowe i trzeba było poprawiać po wnioskach uczniów. I biologia, chemia należały do tych właśnie przedmiotów, w których było najwięcej zmian, dosyć istotnych. Co z tym można zrobić?
W ocenianiu, a właściwie przy weryfikacji. Znowu zapyta Pani, dlaczego dopiero teraz, bo proces legislacyjny trwa długo, ale już rok temu wprowadziliśmy ustawę, która wprowadziła nowość o tyle, że jest w zespole, który ocenia pracę, jest tak zwany egzaminator weryfikator. To były te błędy, które wskazała Najwyższa Izba Kontroli w jednej z okręgowych komisji egzaminacyjnych. To było faktycznie to, że w momencie, kiedy były zgłoszenia, że gdzieś no jakaś pula osób zgłosiła, że były nieprawidłowości, faktycznie sprawdzono, w tych wskazanych część była nieprawidłowości, między innymi dlatego, że właśnie brakowało tego weryfikującego oka, że bardzo często były to błędy, bardzo dokładnie żeśmy tę sprawę sprawdzili, wynikające ze złego wpisania w arkusz. W tej chwili znowu mamy już w przyszłym tygodniu na rządzie, mam nadzieję, ustawę, w której również zamierzamy wprowadzać zmiany, które pozwolą w przyszłości na częściowo cyfrowe sprawdzanie i wpisywanie przede wszystkim danych. Pozwolą też, żeby to uczeń wpisał dane, czyli odpowiedzi swoje niezaznaczone ABC, tylko żeby je wpisywał od razu do arkusza, tak żeby ten błąd
Tak zwany czeski błąd, żeby się nie pojawiał.
ludzki błąd sprawdzającego, którzy też, proszę pamiętać, to po pierwsze też są ludzie. Po drugie sprawdzają egzaminy i ósmoklasisty, i egzaminy maturalne. Lepiej zaczęli zarabiać. Wprowadziliśmy egzaminatora, weryfikatora. Specjalne dodatkowe szkolenia prowadziło CKE, w szczególności w tych okręgowych komisjach egzaminacyjnych, w których były problemy. Też to jest duża praca, która też czeka dyrektora CKE, żeby poprawić tę maturę, no i wielkie wyzwanie dotyczące cyfryzacji. To znacznie będzie mniej błędów, jeżeli przynajmniej część egzaminów będzie odbywała się w formie cyfrowej lub będą skanowane i sprawdzane. I zawsze będzie potrzebne to dodatkowe oko weryfikatora, bo wszyscy, którzy używaliśmy sztucznej inteligencji, wiemy, że może bardzo pomaga, ale też nie zawsze mówi prawdę nam i nie zawsze dobrze wpisuje dane, więc nie chciałabym się opierać na jednym, ale ten egzaminator, weryfikator plus działania CKE myślę, że spowodują, że w ciągu, wiadomo, dla kogoś, kto w tym roku przeżywał stres, to jest żadne wytłumaczenie, ale na przyszłość jest to już działanie prewencyjne.
No, bo czasem pół punktu albo 1/4 punktu decyduje, czy ktoś się dostanie właśnie na medycynę, czy nie.
Tak.
To jest taki szczegół, czy psychologię. To są te dwa najbardziej oblegane kierunki, przy których właśnie decydują te ułamki.
Tak. Ten raport dotyczył chyba do 23 roku, więc przy kolejnym raporcie NIK też jestem bardzo ciekawa, na ile te działania, które żeśmy podjęli, też wspierające egzaminatorów i weryfikatorów, wpłyną pozytywnie. I znowu, to jest proces.
Czasami można powiedzieć, no szkoda, że się tym nikt wcześniej nie zajął. Tak, bardzo żałuję, że się tym nikt wcześniej nie zajął. Nadrabiamy co możemy, mam nadzieję, że będzie widać.